Zodiakalny wodniku, oto Twoje czytanie na tydzień od siódmego do trzynastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Najpierw sprawdzę, jaka energia Cię prowadzi, później zobaczę, co idzie w Twoją stronę, czego możesz się spodziewać. Będzie też odczyt z charmsów, a na samym końcu aniołowie odpowiedzą na Twoje osobiste pytanie. Takie pytanie, na które można odpowiedzieć tak lub nie, więc warto już myśleć o swoim pytaniu. Odpowiedź będzie na końcu tego filmu. Dobrze, zobaczmy teraz, jaka energia Cię prowadzi w nadchodzącym tygodniu od siódmego do trzynastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. O, dwie energie, ważny tydzień. Wow. Mat, bogini sprawiedliwości, i Irene, bogini pokoju. Od razu jak zobaczyłam sprawiedliwość i pokój, to usłyszałam, że jakaś sprawa, zwłaszcza prawna, czy jakiś spór zostanie rozwiązany pokojowo i sprawiedliwie dla Ciebie. Mat mówi do Ciebie, ta sytuacja zostanie rozpatrzona w sprawiedliwy i słuszny sposób. A Irene mówi, nie ma powodów do zmartwień, wszystko wspaniale się układa. Także tutaj coś się kończy i, i jest rozstrzygnięte na Twoją korzyść. Niektórzy z Was walczą o prawo do dziecka, to dostaniecie to prawo, dostałam taki przekaz, oczywiście to nie jest dla wszystkich. Tutaj po prostu chodzi o jakąś sprawę, o jakąś niesprawiedliwość, która się działa wobec Ciebie. W tym tygodniu wszystko zostaje rozwiązane pokojowo i w końcu możesz odetchnąć, zodiakalny wodniku. W końcu możesz zaznać spokoju. Słyszę takie nareszcie koniec, nareszcie nadchodzi rozstrzygnięcie i możesz troszeczkę odpocząć. Zobaczmy zatem, co jeszcze idzie w Twoją stronę, czego możesz się spodziewać po tym tygodniu. No ale na pewno coś ważnego się kończy, coś zostaje rozstrzygnięte na Twoją korzyść. Oj, oj, oj. No dobra, no odwróciły się, to co? <laughs> Nie będę dyskutować ze wszechświatem. Bardzo dużo kart, no ale bardzo ważny tydzień, tak? Zobaczmy, co tutaj jest.
Tak, tutaj ten tydzień będzie miał bardzo mocny wpływ na resztę października dla Ciebie, bo wypadła karta październik. Także to jest najważniejszy tydzień w październiku i ma wpływ dla Ciebie na resztę miesiąca. Tutaj tak, ta sprawa, która jest rozstrzygnięta na Twoją korzyść, też wow, przynosi Ci dużo pieniędzy i bogactwa, jakieś zadośćuczynienie, alimenty, podział majątku, no coś, coś takiego tutaj widzę, bo jest karta bogactwa i to jest ta karta zielona. Więc tutaj nie tylko pokojowe rozwiązanie, ale też jakieś zadośćuczynienie finansowe nadchodzi. I o co tutaj chodzi? <laughs> Ta sprawa, która się toczyła i ma swoje rozstrzygnięcie w tym tygodniu, dla niektórych też słyszę, że jeżeli w tym tygodniu to nie jest koniec, to w tym tygodniu jest przełom i do końca października wszystko się udaje. W małych przypadkach do października w przyszłym roku. Oczywiście no to jest czytanie kolektywne, dlatego bierz to, co z Tobą rezonuje. Tutaj ten spór sprawił Ci wielki osobisty smutek. Ktoś Cię skrzywdził, ktoś Cię wykorzystał, ktoś zrobił coś złego, ktoś próbował Cię zmusić też do zrobienia czegoś, czego nie chciałeś, nie chciałaś. Ta osoba y, albo te osoby, bo to mogła być jakaś organizacja, tak? Tutaj różne mogą być przypadki, y, sprawiły, że Twoja sytuacja finansowa była też zagrożona, więc tutaj naprawdę ciężkie energie. Y, To wszystko sprawiło, że y, czułeś, czułaś wielki brak satysfakcji w życiu, zawód. No tutaj naprawdę było trudno, ale nie martw się, bo najtrudniejszy moment całej tej sytuacji już jest za tobą. Po burzy wychodzi słońce i nie tylko słońce, bo wychodzi tęcza wraz z nią, więc naprawdę to wszystko będzie cudownie rozstrzygnięte na Twoją korzyść. Słyszę, że w końcu dla wielu osób taką ulgę. Wraz z tym rozstrzygnięciem tutaj poczujesz dużo spokoju, harmonii. O tym też już mówiła bogini Irene, tak? W końcu będzie można y, zająć się czymś innym, poczuć trochę spokoju, odpocząć. W końcu zrobi się spokojniej, bo od dłuższego czasu tutaj była jakaś walka, jakaś trudna walka. Czy to rozwód, czy to rozprawy sądowe, czy jakaś sprawa administracyjna, to ty już wiesz, co, co się działo.
Niektórzy z Was zostali o coś posądzeni yy, fałszywie i yy, tutaj wraz z rozstrzygnięciem sprawiedliwym w Twoją stronę idzie szacunek. Także niektórzy będą przepraszać, zwłaszcza ci, którzy uwierzyli w te oszczerstwa, to teraz będą przepraszać. Ym, no i tak, y, będzie co świętować w tym tygodniu. No albo zakańczasz tę sprawę, albo jest duży przełom, y, więc jest co świętować, y, będzie zabawa, celebracja, odetchnięcie z ulgą. O tym mówią dwie karty. Ta karta też mówi o celebracji i świętowaniu, ale też o romansie, więc może być też tak, że w końcu po załatwieniu tej sprawy w Twoim sercu znajdzie się miejsce na miłość, na uczucia, na to, żeby zająć się Twoją pasją jakąś, bo ta sprawa naprawdę rzucała duży cień na Twoje życie i to, że w końcu udaje ją się, ją się załatwić, albo to, że w końcu jest duży przełom i do końca października, yy, albo w najbliższej przyszłości, tak, bo październik to też jest dziesięć, więc może być dziesięć tygodni, dziesięć miesięcy. Dostosuj to do siebie, ale tutaj na pewno to się uda sprawiedliwie rozstrzygnąć na Twoją korzyść i teraz w końcu masz przestrzeń na to, żeby robić to, co chcesz, być z kim chcesz, yy, realizować swoje pasje, bo tutaj też pieniądze idą w twoje, idą w Twoją stronę. Także naprawdę dobre, piękne rozstrzygnięcie tej trudnej sytuacji zmierza ku Tobie. Dla wielu z Was już w tym tygodniu albo właśnie do końca października. Dobrze, teraz czas na Twój odczyt z Charmsów, a jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to niezwykle wdzięczna. Kochani subskrybenci, dziękuję Wam za to, że jesteście, komentujecie, lajkujecie, oglądacie. To jest cudowne. Będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe, prywatne czytanie ze mną. Więcej szczegółów na ten temat znajdziesz w opisie tego filmu. W opisie jest też mój adres mailowy. Jeśli chcesz umówić się na czytanie prywatne, to napisz do mnie wiadomość. Ok. Charmsy dla wodnika na ten tydzień. Tak, tutaj znowu potwierdzenie, że szacunek idzie w Twoją stronę. Pozycja Twoja się Naprawia, słyszę, w życiu. Tutaj też to bogactwo jest zaznaczone, bo jest też moneta, korona moneta, więc sytuacja finansowa się poprawia. Kończysz trudny okres jakiś w życiu, to też mamy potwierdzenie. Uzdrawiasz jakąś trudną sytuację i też stajesz się gwiazdą dla niektórych osób, bo wiele osób w Twoim polu, mimo że Ci kibicowały, to myślały, że to się nie uda, że to jest niemożliwe, żeby wygrać tę sprawę, a Tobie właśnie się udało. No tutaj to może być rozwód. To może być jakiś trudny rozwód, o tym mówi nam ten Charms. Mm. Pech cię opuszcza, <laughs> takie usłyszałam słowa z tym różowym kotem. Co tu mamy jeszcze? Zaczynasz na nowo w tym tygodniu już coś. Twoje sprawy rodzinne będą bardzo ważne, stąd znowu to może być rozwód, ale nie musi, czytanie kolektywne. Na pewno tutaj od Twojej rodziny masz wielkie wsparcie. A słyszę, że nawet od Twoich przodków. Niektórzy z Was kończą jakiś bardzo trudny i długi cykl karmiczny, więc Twoi przodkowie w świecie energetycznym też dają Ci bardzo duże wsparcie. Tutaj pamiętaj, by słuchać swojej intuicji, także korzystać z, ze swojej inteligencji emocjonalnej. No i też widzę z tym delfinem tak właśnie, że udaje Ci się przeskoczyć wielką falę. Naprawdę wiele osób myślało, że Ci się nie uda, mimo że Cię wspierały. A teraz właśnie widzą, jak, jak delfin radośnie przeskakujesz wielką, trudną falę, bo wiesz, że sprawiedliwość jest po Twojej stronie. Cudowne. Mm. Przez to, że udaje się załatwić tę sprawę, czy przez to, że widzisz, że jest przełom i już niedługo zostało, mamy kolejne potwierdzenie, że otwierasz swoje serce, że w końcu masz przestrzeń na y, nową miłość, nowe przyjaźnie, nowe pasje, albo właśnie na to, żeby podążać za swoją pasją. Mm. Tutaj też słyszę nowy dom, nowy wymarzony dom dla niektórych. No może z tymi pieniędzmi przyjdzie dom, albo może w podziale majątku otrzymujesz dom. Też tak może być. Czytanie kolektywne, bierz to, co z tobą rezonuje. Mamy tutaj jeden znak zodiaku, nieprzypadkowy.
To jest waga, więc tutaj kolejny symbol sprawiedliwości, równowagi. Może to być też znak zodiaku osoby, z którą masz do czynienia, albo wspierającej, albo tej osoby, z którą tutaj jest ten spór. Bierz to, co z Tobą rezonuje, czytanie kolektywne. Oprócz wagi właśnie czuję tutaj obecność całego trygonu powietrza, czyli oprócz wagi jest wodnik i bliźnięta. I też właśnie słyszę z tym trygonem powietrza, że i z tym delfinem, z inteligencją, że w tym tygodniu możesz mieć jakiś bardzo inteligentny pomysł, który ruszy to wszystko do przodu. Mamy też litery, to mogą być inicjały albo jakieś ważne wskazówki dla Ciebie. Jest tutaj litera X i akurat w Twoim czytaniu ją odczytuję jako yy, miejsce, gdzie trzeba coś podpisać. Często się stawia X, że tutaj podpisz, tutaj podpisz, więc takie zakańczanie widzę. Yy, I, i też jakieś zaznaczanie rubryk, jakby było pisane jakieś podanie. Ciekawy przekaz. Yy, są też jeszcze dwie inne litery. Litera S, R, przepraszam, litera R, <laughs> ale powiedziałam S, dlatego że następna jest litera S. O. Czyli tutaj mamy literę X, R i S. Dobrze, teraz czas na odpowiedź na Twoje osobiste pytanie, na które można odpowiedzieć tak lub nie. Pomyśl o swoim pytaniu. Poczuj je głęboko w sercu. Poproś anioły o odpowiedź. Weź głęboki wdech. Połącz się ze swoją intuicją. Momencik, bo tutaj kart nie widać dobrze. O. Połącz się ze swoją intuicją. Poczuj, która karta to Twoja odpowiedź. I za chwilę ją poznasz. Karta numer jeden to nie. I karta numer dwa to tak. Zodiakalny Wodniku, zapraszam Cię na Twoje czytanie miesięczne na cały październik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ten film pojawia się na ekranie. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.